Zobaczcie, co ja tu mam. Całe pudełko Coca-Coli, niby labubu, ale to pewnie będzie, będzie Lafufu. I zobaczcie, jak się prezentuje. Tutaj są te y, labubu oryginalne. Zobaczcie. Oczywiście wszystko z AliExpress, ale jestem mega ciekawa, co znajdziemy w środku. I otworzymy go razem, więc nie przedłużam, zaczynamy. Sama nie wiem, co tam będzie. I tak to się prezentuje. Jak to zrobić, żeby było ładnie? O! Wow! Jest cudnie. Zobaczcie, jak to wygląda. Tak. I otwieramy, który pierwszy? Ten. Zobaczmy, co tu mamy. Co my tu mamy? O, to jest tak zapakowane. Jakie słodkie. Uwaga, uwaga, co tu będzie? Co tu będzie? O, jaki słodziak, zobaczcie. <laughs> Ale śmieszny. Okej, to było w pierwszym boksie. Będę chować od razu, żeby się nie, nie pałętało. W kolejnym, co my mamy w kolejnym? Ciekawe, czy będą różne, czy wszystkie takie same. Uwaga, uwaga, otwieramy. Co my tu mamy? O, o nie, to samo? No chyba sobie żartują. Znowu ten sam, wszystkie będą identyczne? No nie, nie podoba mi się to. Kolejny. O nie, to nie ma sensu otwierania. Zobaczcie, wszystkie są takie same. Okej, teraz tego. Oszukali mnie, miały być inne. O, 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 tu jest inny. <gasps> Tu jest biały. Zobaczcie, jaki słodziaczek. Okej, lecimy dalej. Co tu będzie? Co my mamy tutaj? Uwaga, uwaga. Też biały. No nie, a nie ma innej kolei? Coli? Wszystkie takie same? Nie żartujcie sobie. O nie, znowu taki sam. Powiem wam, lipa straszna. Tu znowu biały z kolą. A miały być takie stojące. Czemu ich tutaj nie ma?
Znowu niebieski, już nawet go nie wyciągam. I zostały jeszcze cztery. Ale tu chyba będzie to samo. Niebieski. Ale bez Coca-Coli gdzieś, gdzieś mu się zgubiła, <laughs> odkleiła mu się. Czyli ten jest out. O nie, wszystko to samo. Ten sam. No to będzie najszybsze otwieranie labubu kiedykolwiek. O nie, znowu ten sam. I teraz ostatni, w nim nadzieja. Uwaga, uwaga. Też biały. Nie wytrzymam. Także jak ktoś chce takiego labubu, to pisać w komentarzach. Chętnie się podzielę, bo zobaczcie, ile ja tego mam. <laughs> dwanaście sztuk takich samych. Także lipa totalna, <laughs> ale słodkie są, powiem. A rozdam komuś na pewno. Może Wam, jak się zgłosicie, także zapraszam na inne moje filmiki. Do zobaczenia. Bye! Buziaczki od Lafufu.